I 9 października przyszła następna turbina. I teraz tak, jak zwykle, tu uszkodzenie, tu uszkodzenie ewidentnie dostała. To jest odgięte, osłona. Siłownik przez to obciera, będzie słychać. I następna rzecz. Tu jest cała zalana olejem, wszystko jest mokre. Od strony gorącej. Tak zrób, żeby było widać wirnik. Wirnik ma potężny luz. Praktycznie, że tak powiem, prawdopodobnie obciera. To ma zalanie, to prawdopodobnie jest ze spustu oleju, no to możemy darować. No ale generalnie jest w gorszym stanie niż tamta poprzednia. Tu widać, jak jest wygięta cała osłona. No i to by było na tyle. Jest gorsza od tej poprzedniej.